Nowa limitowana kolekcja ubrań i gadżetów Record Me jest już dostępna. Przejdź na kamerzysta.store lub kliknij link w opisie.
Te modelki zrobią wszystko, by na chwilę stanąć blisko.
Stary, kamerzysta, chodź tu zobacz.
Co? No właśnie nie wiem.
Kamerzysta, chodź, zobaczyj.
Co jest?
Patrz, co znalazłem. Ale pasuje mi, co? Wyglądam.
Ale co znalazłeś?
No opaskę, fajna, nie?
Przecież to jest dredziarza opaska.
No ale nie jest podpisane gdzie leżała sobie luzem, to...
No i wszedłeś do jego pokoju, stary.
No ale dobra, no luzem sobie leżała, tak? No co?
Odłóż to, bo się zdenerwuje.
No co ty, nie zdenerwuję się.
Zdenerwuję się i to jeszcze na mnie, że przyprowadziłem ciebie, no.
Nie. Będzie dobrze, mówię ci.
No nie wiem, ja mam to gdzieś. Dredziarz mi wczoraj znalazł za skórę, także.
Ale ja myślę, że nie...
No ale to ja mam go pilnować teraz, czy co? Jesteś kamerzysta, powiedz, no bo to jest nawet chyba prezent od ciebie, tak?
A co ja mam powiedzieć? To jest on wygrał to z boksa.
No ale dlaczego on w ogóle w tym chodzi? No zrób coś.
Zrobiłbym coś, gdyby dredziarz mi wczoraj nie odpieprzył numeru, a tak to mam to gdzieś.
No dobra, no ale przecież będzie na mnie zły, tak?
Ale ja mam to gdzieś. Wy go chcieliście na kanał, teraz za niego odpowiadajcie sobie. To ty, Karinka, tak bardzo go chciałaś na kanał, wprowadziliście złodziejami, to gówno obchodzi.
Bez przesady, no ale mógłbyś zwrócić uwagę. To ty jesteś głową tego domu.
Ja nie będę zwracać uwagi, dredziarz mi zaraz... No i masz już spinę gwarantowaną, nie?
Moja opaska na twoim brudnym czole?
Jak brudny.
Czemu masz moje rzeczy?
Ale weź się nie spinaj, dobra.
Opaska, ściągaj to!
Dobra, nie spinaj się.
Moja opaska na twoim...
Nie spinaj się, gdzie z tymi łapami, dobra.
Zostaw to! Co gdzie z tymi łapami? Oddawaj moją opaskę, debilu!
Weź, co ty robisz?
On ma moją opaskę, nie widzisz tego? Bawi cię coś?
A co wczoraj zrobiłeś?
Czemu on ma moją opaskę? Co zrobiłem? Nic nie zrobiłem. Oddawaj moją
Może mi powiesz na pewno.
Dobra,
opaskę!
Może mi powiedzieć.
dobra, nie spinaj się bez kitu.
Co się nie spinaj? Brudny jesteś, spocony. Takie rzeczy bez słowa.
Jak brudny? Gdzie jest podpisane, że twoja?
Nawet nic mi nie powiedział, że w ogóle on wchodził do mojego pokoju, tak? Nic mi nie powiedział?
Luzem sobie leżała.
Jak luzem? Luzem też weszłeś do mojego pokoju bez żadnego słowa? Oddawaj opaskę!
Co się rzucasz?
Pomóż mi!
A dlaczego ja mam na to reagować?
Ale co ty się Dobra, dobra.
Co ty robisz?
Dobra, uspokoję go trochę, bo się błaźni już, naprawdę.
Ty się błaźnisz!
Dobra.
Widzisz do czego to doszło?
Dobra.
Pomóż mi, co się
Dobra,
Ja ci nie
patrzysz?
ja to wymachuję.
pomogę, dredziarz.
Nagrywasz to? No wymachuj!
Gdzie to? Nie spinaj się.
Ja się dobrze bawię.
Dobrze się bawisz?
Za wczorajszy.
Dobrze się bawisz? Za wczorajsze byś mi pomógł, co?
Za wczorajszy.
Czy co ty robisz?
A co wczoraj zrobiłeś?
No co? Co się nie spinaj?
Mamy powiedzieć wszystkim, co zrobiłeś?
Uspokój się, uspokój się, porozmawiamy na spokojnie.
Zobaczysz, jak wstanę! Masz farta. Wszyscy jesteście brudni, nie dotykaj mnie, człowieku, nie dotykaj mnie, ciebie nienawidzę.
Dobra, uspokoisz się, to porozmawiamy normalnie.
Na własnych oczach, na własnych oczach, widzisz, na własnych oczach?
Ale za to, co zrobiłeś wczoraj, mi to sprawia przyjemność. Za to, co zrobiłeś wczoraj.
Ktoś robi, co zrobiłem, co zrobiłem, co zrobiłem?
A co zrobiłeś? No nie pamiętasz już? Mam powiedzieć tutaj publicznie, co zrobiłeś? Nie.
Zamknij mordę, debilu!
Dobra, nie wyrywaj się już, cicho, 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 cicho. Kamuś, mam dla ciebie propozycję, jakbyś chciał. Nie do odrzucenia, naprawdę. Chcesz, to ci wszystkich tutaj poustawiam. Nikt do ciebie nie podskoczy. Co ty na to? Ja ci pomogę ich ustawić.
No, fajnego człowieka przyprowadziłeś, ci powiem.
Nie będzie takiej sytuacji.
No ale o mnie chyba nie mówisz, nie? Ja chyba nic nie zrobiłem.
O, ty szmatławcu najgorszy.
Co z nim zrobić? Tylko powiedz.
Nie, go może wrzucić do basenu.
Z nim nie rób.
Dobra, uspokój, uspokój.
Wrzuć go do basenu.
Do basenu?
Tak.
Dawaj, wypadł, marsz do basenu, powiedział.
Chyba się poczułeś! Chyba się poczułeś!
Nie słyszałeś, co Kamuś powiedział? Marsz do basenu, nie wejdę. Dobra, marsz.
Ej, czekaj, stop, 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 stop.
Na pewno? Na pewno?
Zostaw go, no. Ktoś dzwoni, wiem, słyszę. Zostaw go na razie.
Rozwaliłeś mi prawie tatuaż.
O, patrz!
To jaszczur?
No.
Ty go zapraszałeś?
No raczej nie.
A może taka nie pamiętasz, debilu.
A kto go mógł zaprosić, no?
Albo Wiolka!
Kto go zaprosił?
Kto?
Wiolka!
No kto? Pytasz się głupio.
Nie, oni nie mają, on zerwał z nią.
Ale co z tego? Pewnie i tak zaprosiła go.
Otworzyć im?
I chcesz ustawić?
Ty się uspokój, człowieku, jesteś
Spokojnie, ty już na razie nikogo nie ustawiaj.
Dobra, nie spinaj się.
chory jakiś!
Siema.
No siemka, czemu Jaszczur nie wychodzi?
Bo się wstydzi.
Czego się wstydzi?
No, przyszedł do mnie, cześć, cześć, cześć.
W sumie 2 tygodnie go nie było, to ma się czego wstydzić.
No ma, ale słuchaj, przyjechał do mnie.
No.
Chora akcja. Wódy przywiózł, nachlaliśmy się.
Kiedy?
No, wczoraj.
No i co?
No ja mniej oczywiście, nie? <laughs> I mi opowiadał, że stracił miłość swojego życia, że on tu musi jechać.
O czym? W sensie?
No Wiolkę.
Że Wiolkę.
No, że to jest, no, mocno.
Uchlał się, tak?
No i mówi, że nie ma jak przyjechać, bo ma BMW zepsute. I mówi, zawieź mnie. Ja mówię, no dobra, no miłość
I co, jechaliście 600 kilometrów tutaj tylko po to, żeby on przyjechał do Wioli?
trzeba ratować. Dobra, w ogóle chodź na słówko, bo żeby przypału nie robić, musimy pogadać. Chodź.
Ale że co?
Nic, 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 dredziarz. Słuchaj, nie chciałem przy dredziarzu mówić, dlatego tam się śmiałem, żartowałem sobie, nie? Ale to jest bardzo poważna sytuacja.
To znaczy?
No on przyjechał, Jaszczur do mnie, on praktycznie sam wypił cały ten alkohol, bo on ma stan głębokiej depresji.
Jaszczur w sensie, tak? Przez Wiolkę?
On mówi, no, o oświadczynach, że on ją kocha, że on nie może bez niej żyć, że on chce tu przyjechać, oświadczyć się, że to jest jedyna miłość jego życia.
Nie wiedziałem, że to tak grubo jest.
No to jest tak grubo, dlatego przy dredziarzu nie chciałem mówić i dlatego go tutaj przywiozłem.
No dobra, a co, ale co on wstydzi się mnie?
Coś z tym trzeba zrobić, nie?
Czy o co chodzi?
No ja nie wiem, bo wiesz co, nie wiem, no przeczeźwiał, jak żeśmy jechali, ja mówię, no kup coś Wiolce, no tak z pustymi rękoma nie pojedziesz, no.
Dobra, chodźmy do niego.
No i kupił mi jej tam coś i nie wiem, czy wstydzi się wyjść, czy co, no chyba się raczej wstydzi, no.
Dobrze, chodźmy do niego.
No to chodź go wyciągniemy.
Może byś wyszedł, człowieku.
No już maila musiałem
No
Siema, Jaszczur.
odpisać.
maila, maila, weź wyjdź, a nie siedzisz w tej furze, gorąco jest, człowieku.
Już wychodzę. No już idę.
Weź się uspokój.
Siema.
No przecież się z tobą witałem, no.
Nie witałeś się, co ty?
No jak się nie witałem, no?
Cześć się nie liczy, piątkę też trzeba zbić, nie?
Mówiłem ci, to jest to.
Jaszczur, wszystko w porządku?
No tak.
A co tam masz z tyłu?
No takie tam prezenty dla Wioli, bo wiesz.
Jedzenie, a co?
Przykro mi się zrobiło, że siedzi i mnie nie ma, a trochę ten...
Masz wyrzuty sumienia?
Była zauroczona we mnie, nie?
Czujesz się...
No, chyba tak.
No nie mogę być tu cały czas, no wiesz, o co chodzi.
Odczuwasz jakieś straty?
Ja?
Tak.
Trochę.
Duchowe, emocjonalne.
Trochę tak, ale no przyjechałem, tak?
Stary, nie wiedziałem, że maile można pisać na wygaszonym telefonie.
W sensie?
Coś jest nie tak.
Ale w sensie o co chodzi?
Nie jesteś głupi.
W sensie on pisał niby maila, a nie pisał maila, tak?
Przymrużony, przymknięty jakiś, przygaszony.
Ale nie pisał tego maila, tak? Miał wygaszony telefon.
Nie widziałem, no <laughs> na ciemnym ekranie?
To czemu kłamał?
Czemu kłamał? Weź, kamerzysta, czemu kłamał?
Dobra, może on serio w tej Wiolce jest zakochany.
Nie zachowywał się tak jakby, nie pokazywał tego, a może coś go ruszyło, może ma jakieś wyrzuty, serio. Ty, stary, czemu Jaszczur taki smutny jest? Właśnie się zastanawiamy, na razie nic nie mówimy.
Znaczy ja chyba wiem, ale nie mogę wam mówić do końca.
Jakieś tam rzeczy jeszcze miał.
No Jaszczur, no czemu nic nie mówisz?
No właśnie super jest, człowieku. Wesołe miasteczko postawi i te sprawy.
A poznałeś jakąś nową dziewczynę?
Ja nie, a czemu miałem poznawać? A w ogóle gdzie jest Wiola właśnie? Wszyscy są, tylko Wioli nie ma, nie?
No ona nie chciała zejść.
A czemu?
Ona siedzi cały czas w tym pokoju swoim, smutnym, ciemnym.
Brudnym.
Ja po nią może pójdę, co? Zostań na razie, nie wiem. Nie wiem, dziwnie to wygląda.
Razem pójdźcie, a może Może pójdę z tobą.
Nie, dobra, no może najpierw ja pójdę. Może lepiej nie. No i na cholerę za mną idziesz.
No co za chore... Na cholerę. Ty w ogóle zacząłeś odcinek? Zacząłeś film? Nagrywamy daily, zero o subskrypcjach, zero o niczym. W ogóle nie przywitaliśmy się w ogóle z widzami.
No, rzeczywiście nie zacząłem. Dobra, rzeczywiście nie zacząłem. No dobra, to powiedz o subskrypcji.
No właśnie. No już za późno, no.
No dobra, powiedz, przywitaj się.
Witam was na odcinku. Do końca nie wiemy, co się stało. Zobaczymy, co tam u Wiolki, właśnie po nią idziemy. Mam nadzieję, że już zostawiliście subskrypcję na dole. I co? I zapraszamy was do oglądania, no.
Nie wiem, popieprzony ten odcinek jest, nie?
No, ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie wiem, o co chodzi. Ja tam nie wchodzę, sobie gadaj z nim. Sobie tu postoję.
Nie powiedziałam proszę.
Wiolka, czemu się zaszyłaś w tej noży?
Bo ja tam nie zejdę.
Dlaczego nie zejdziesz?
No jak myślisz? Kogo wpuściłeś do domu?
No...
Mhm. No jaszczura.
No twojego eksa, no i co w związku z tym?
No ja z nim nie będę rozmawiać.
A dlaczego?
Bo mnie zranił? Robił ze mnie idiotkę w całym internecie. Jeszcze mnie tutaj zostawił samą. Wolał sobie być w Szczecinie z innymi dupami, no to sorry. Ty myślisz, że ja z kimś takim będę?
No nie wiem,
Co ty masz mnie za głupią? Może ja jestem blondynką, ale już bez przesady. Ja mam go w dupie. Ja byłam w nim no, zakochana, a patrz, jak on się zachował. Zwykły frajer.
Czyli nie zejdziesz, tak?
Nie, nie ma szans. W ogóle dlaczego ty go wpuściłeś? Ja dalej tego nie rozumiem. Dlaczego mi to robisz? Chcesz mi zrobić na złość?
Bo jest jakby nie patrzeć naszym przyjacielem nadal.
Wszystko słyszałem, hi, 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 ha, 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 ale ona ma rację.
No ja mam rację, no bo...
Ona ma rację. Na pewno ma rację z tym, że zrobił z niej idiotkę, nie?
On zrobił ze mnie idiotkę.
No.
Jest fajne. Chciałbyś,
Dobra.
Idziemy stąd.
żeby tak cię ktoś potraktował?
Jaszczur, Wiolka ogólnie powiedziała, że nie chce do ciebie zejść.
Jak nie chcę? Dlaczego? Bo co?
No nie, bo ją podobnie zraniłeś.
Ja? No jak to wszystko jest przez ciebie. Sam mi kazałeś nagrywać te filmy głupie i pranki na nie i co?
No i co?
Przez te pranki.
No ale to nikt nie rozumiem. To ty naprawdę się w niej zakochałeś?
No bo wiesz, no udawać, udawać, jak ludzie są razem blisko, no to trochę też się zauroczyłem i ja wiesz, że byłem wtedy z dziewczyną, jak mi kazałeś to udawać i teraz ja byłem zagubiony.
Ileż można udawać?
I zerwałem ze swoją dziewczyną, bo się zauroczyłem Wioli i wy wyjeżdżacie sobie. Bo wy wyjeżdżacie?
No ale miałeś jechać z nami.
No mogłem, chciałem jechać z wami, no ale nie mogłem, musiałem zostać w tym Szczecinie, nie mogę tu być cały czas. No a wy sobie wyjechaliście, ona tu jest, ja jestem tam, tamtej nie ma i ja jestem sam i ona jest sama i jeszcze teraz nie chcę przyjść.
Podejrzany, podejrzany.
No to idź z nią pogadać. Tu, Jaszczur, tak, tu.
Wioli, tak?
Tak.
Ale tu fajnie chłodno, klimkę macie, nie? Cześć Wiola! Patrz, co mam dla ciebie, zobacz, kwiatuszek i słodycze ci kupiłem, przyjechałem, bo wiem, że lubisz dużo słodyczy jeść.
Weź to.
No zobacz, jak masz brzydko w pokoju, kwiatek będzie ładnie stał.
Dobra, weź stąd wyjdź.
Dlaczego mam wyjść?
Bo ja nie chcę cię widzieć?
Dlaczego?
Bo między nami wszystko skończone?
No ale, no to co z tego, ale ja przyjechałem po prostu, bo cię lubię i dla ciebie tutaj makowca mam i ulubione twoje.
Ale ja nie lubię was.
Lubisz, no przestań Wiola, nie zachowuj się tak pod film. Zachowuj się tak, jak się normalnie zachowujesz. Napij się.
A dlaczego mi kupiłeś?
No lubisz, wiem, że lubisz, no nie udawaj przed filmem. Harnaś dla ciebie jest.
No Wiolka, też ci widziałem z Harnasiem, więc...
No właśnie, więc no...
Dobra, weź wyjdź stąd, żenujący jesteście i po co go tu wpuszczasz?
Proszę cię, no... Ja tu przyjechałem do ciebie, stęskniłem się, no tak...
Po co go tu wpuszczasz? Żeby mnie, nie wiem, zdenerwować?
No ale wiem.
Sprawić to przyjemność?
Znaczy uważam, że powinniście sobie to wyjaśnić mimo wszystko.
Ale co ja mam wyjaśniać? To, że robi ze mnie, przepraszam, idiotkę przed wszystkimi?
Bo ona widzisz, ona przed kamerą udaje.
Dobra.
Dobrze, to może ja wyjdę i porozmawiacie.
No dobra.
Nie będę nagrywać.
O, jesteś tu?
No jestem, czekam. Jak, wyjaśniłeś?
Już jest lepiej, wiesz. Jak poszedłeś, to wiesz, ona przy tobie nie chciała też jeść, bo wiecie, bo mówicie, że ona gruba i w ogóle, a ona rzuciła się teraz jak nie wiem na to jedzenie, nie? Harnasia se zębami otworzyła. Już się uśmiechnęła, tak widzę, bo ona tak lubi sobie pojeść, wypić. I się chyba ucieszyła, że przyszedłem, tak mi się wydaje.
Tak?
No, myślę, że sobie pomyśli też i uzna, że może jednak fajnie, że wróciłem i...
To zostajesz tutaj?
No wytłumaczyłem jej tam, o co chodzi. No zostanę, no. Na razie, na pewno.
No i co, Wiola, schodzisz do nas? Wszyscy czekają.
Nie wiem, czy chcę, muszę się chwilę zastanowić. Naprawdę dużo czułam do niego, ale teraz wiesz co, przytakiwałam mu. No, ja chyba nie chcę być znowu zraniona, wiesz o co chodzi? Ja nie chcę tego drugi raz powtarzać, no to nie jest fajne, a ty jeszcze mniej.
A nadal go kochasz?
Jeszcze chwilę po prostu potrzebuję czasu.
Ale nadal go kochasz.
I sobie tam nie dopowiadaj, tak? Nie, nie wiem.
Dobra, powiedz mi, oni do siebie wrócą czy co? Bo no ja widzę, że właśnie jest grubo.
Wiesz co, no tam grubo jest, nie? Ja nie wiem, czy oni do siebie wrócą.
Ale rozmawiali, byłeś przy tym, widziałeś coś, słyszałeś?
No, <laughs> ja byłem i to nagrałem nawet, ale nie wiem, Wiolka coś ukrywa. Ona chyba nadal jest z nim zakochana. Tak samo Jaszczur w niej i...
No to dlaczego nie mogą być razem dalej?
Bo Wiolka teraz, wiesz, no, będzie udawać niedostępną, tak mi się przynajmniej wydaje.
Myślisz, że przez ile?
Nie wiem.
Co się stało? Co ty tu robisz? Przyszedł nagle, nie wiadomo skąd i się nagrywa.
Witam.
A co się stało, że ty w ogóle zeszłaś?
O, Wioleczka, nie widziałem cię dzisiaj pół dnia.
Musiałam trochę, wiesz, w pokoju zaczęło mi się robić duszno.
Duszno, chyba za bardzo.
Wystarczy przewietrzyć.
<laughs> Wystarczy przewietrzyć, nie? To tylko tyle.
Tak, pewnie... Sorry, mogłam otworzyć okno, nie? <laughs>
Ale wszystko w porządku ogólnie? A ty taka zadowolona.
A co ma być? O co ci chodzi?
Jaszczur, ty idziesz do nas czy nie?
Przesadzasz.
No ja już idę.
No Wiola przyszła.
Wiem, szampanika jej niosę.
Tak niezręcznie się tutaj czuję.
Tym bardziej przy kamerach, nie?
Ale co?
Ale ja nie lubię szampana.
Dobra, to jak lubię, nie lubi szampana. No, otworzymy sobie szampan.
Weź, bo szyby powybijasz.
Może na dworze, na tarasie.
Odwracaj się.
Mogę tu, nie?
Nie.
No możesz, no. No.
No, nic się nie stało.
Mówiłam?
I wróciło do ciebie, widzisz, jak
Mówiłam?
Ale nie wylałem!
się słucha?
Nie wylałem. Widziałaś? Nie wylałem. Wszystko.
A może też byś mi polał, co?
A czemu?
No, ale
A też mi nalej.
A dla kolegów nie.
Dawaj to!
ja dla wszystkich przyniosłem, tylko szklanek mi zabrakło do ręki i zaraz to przyniosę, ale najpierw chciałem Wioli nalać, tak? Proszę bardzo.
Chyba jakiś drogi, bo ładnie pachnie, tak mocno, intensywnie.
Idę po szklanki dla reszty.
To znaczy, że tani.
Nie chcę tego, nie piję takiego sikacza.
No, jednak ci smakuje. Cieszę się. Piękny szampan, piękna Wiola. Cieszę się, że pijesz, smakuje ci w takim pięknym domu. Tak?
Co? No pij dalej. Czemu się do mnie nie odzywasz? Zrobić może nam coś jeszcze do jedzonka albo coś? Hm? No Wiolu, długo się nie widzieliśmy. A ja bym chciał kogoś kochać. No Wiolu.
Czuję się niezręcznie troszeczkę.
Nie mam teraz kogo kochać.
Wiola jest spięta, nie widzisz?
To jest otwarty związek, stary. Otwarty, publiczny związek.
Tak. Nie, no ja i tak już kilka razy przez przypadek zauważyłem coś, ale... No, ale nie musisz tego mówić wszystkim.
Ale to tak wiesz, no Jaszczur, nie powinieneś mówić, że chcesz się z nią kochać tak
Dobra.
Ja nie powiedziałem, że chcę się z nią kochać, tylko
przy wszystkich.
Nie zwracaj mu uwagi.
chcę...
No dobrze, no nieważne, no.
On wie, co robi.
No mój paszteciku kochany, odezwij się do mnie.
Słuchaj, Jasiu, gadasz do mnie jakieś kocopoły od 20 minut. Spakuj się i wypierdalaj stąd do Szczecina i nie chcę cię więcej w ogóle widzieć. Rozumiesz?
Dlaczego? Dobrze wiem, że chcesz, żebym tutaj.
Ale ja nie chcę cię tu.
Patologia.
Wypierdalaj stąd!
Ale ona chamsko teraz się zachowała. Ja do niej przyjeżdżam specjalnie z tymi prezentami w ogóle. A ona tak chamsko.
Możesz zostać.
A ona tak chamsko, nie?
Czemu ty do niej mówisz paszteciku?
Wiolka, co się stało?
Boże, ściągnąłeś 5 buchów na raz.
Nie widzisz tego? Co on robi?
Co? W sensie?
Przymila się do mnie specjalnie, żeby znowu mnie zranić. Ty myślisz, że ja będę sobie siedziała koło niego i ja nie zapomnę tego, co mi zrobił?
Nie wiem.
On to specjalnie robi. I co zaraz znowu pojedzie do Szczecina i on mówi, że on nic tam nie robi w Szczecinie.
Nie, wydaje mi się, że nie.
Co ty myślisz, że ja o niczym nie wiem, co on tam robi z innymi dziewczynami? Że jestem głupia?
Mam od niego taką lekką satyrę z jego ust i wydaje mi się, że
No ale przyjechał jednak.
No i co z tego, że przyjechał?
on nie potrafi być dla niej dobry.
Nie umie być już, nie, on nie potrafi. Ile razy mnie obrażał przy wszystkich, na kamerę.
Paszteciku?
No proszę cię, kurde, co to są w ogóle za teksty? Dobrze, ja wiem, ty chcesz mieć widowisko.
Jakie widowisko? O czym ty gadasz?
Ha, ja już wiem, co ty chcesz. To będziesz miał te swoje pierdolone, za przeproszeniem, widowisko. Będziesz miał, zobacz.
Ale...
Ja już dzisiaj rano miałem widowisko przed nim.
Robisz mi na złość, to ja zrobię ci zobaczyć.
Frajery głupie. Nie zapomnę wam tego. Ciekawe, co ona ma w głowie. W ogóle czemu poszła od tamtej strony?
Co takie smutne?
No, a no nie wiem, a co ci mówiła w ogóle? Bo ona poszła tak, nakrzyczała na mnie, jak jakaś patologia ostatnio się zachowuje teraz, ja nie wiem.
Nie wiem, jakoś dziwnie się zachowywała. To znaczy, nie wiem, dla mnie też to było dziwne, bo mówiła mi co innego i nagle się zachowała tak, jak się zachowała.
No właśnie, no ja wiem, przy was taka jest, a sam na sam to w ogóle inaczej. A ty co, Dredzik? Nic. Co mi tu dredzikujesz?
Cześć, kochanie.
No
Ojejkuś.
Wybaczam ci.
ale co ty robisz nagle? Przed chwilą na mnie się wydzierasz, a teraz przychodzisz i...
Wybaczam ci. No, musiałam się trochę wyżyć. Po prostu byłam zła na ciebie, no dziwisz się.
Co?
No i widzisz?
Co tu się...
Widzisz? Zrozum babę, no i co?
No przepraszam.
Wiola, ty na pewno dobrze się czujesz?
<laughs> Czemu nie?
Postradałaś zmysły.
Wiesz, co kazałaś mi przed chwilą zrobić?
Właśnie, ty słyszałeś, co ty tam zrobiłaś?
Co? No dobra, po prostu byłam na ciebie zła, ale poszłam się...
Czy wtedy inna wersja się włączyła w głowie ciebie, czy co się stało?
Słuchaj, poszłam się przejść. Przemyślałam wszystko, no tęskniłam za tobą. No co mam ci powiedzieć? Po prostu było mi smutno, jak cię zobaczyłam.
Aha, no to... I co teraz?
Po prostu ci wybaczam. Chciałeś do mnie wrócić, no to czemu nie?
No dobra.
Tak?
Trochę dziwnie, ale niech ci będzie.
Sakra, to jest niepoważne, stary.
Oni wyszli normalnie za ręce, widzieliście?
My się takiego czego?
Widziałem to.
Nikt się takiego czegoś nie spodziewał w ogóle, nie? To co się stało, to jest masakra.
Ej, chłopaki, zobaczcie, co oni tam robią.
Co robią?
Siedzi na nim, tam jest świnia, nie wiem, jakieś jakieś, nie wiem, świntuszenie, obok jest zwierzak, patrzy się na to wszystko. Przecież, no ja nie wiem, no.
O co chodzi?
Buchu po głowie.
Mam pomysł.
To nie jest normalne.
Podsłuchajmy z twojego pokoju.
Obrzydliwe.
Dobra, otwieraj, tylko żeby nie usłyszeli. Cicho. Cicho, dredziarz.
Tęskniłeś?
Tak. Ale no ten. No chyba majtek nie masz, co?
Nie mam.
To może szybciej, bo trochę tutaj niewygodnie i ciężko, czy nie?
No nie będę tego robiła tutaj, weź przestań.
A dlaczego?
No bo to są teraz wszyscy.
Tu jest szczere pole, tu nic nie ma.
No ale, no dobra, ale zrobimy to w pokoju, dobrze?
No to no dawaj.
Proszę. Spokojnie.
No dobra.
Tak?
Wiem, że jacyś nienormalni są.
Wiola, ty chyba masz jakieś rozdwojenie jaźni.
O co ci chodzi?
Bo, a czemu ty w ogóle tak przy nim ten?
O co ci chodzi?
No, wydaje mi się, że coś innego na niego mówiłaś, o dużo obraźliwych rzeczy, jak byliśmy na zewnątrz. O jaszczurze.
Co ty w ogóle mówisz? Nic takiego nie mówiłam.
To a co ty za głupoty gadałaś niby o mnie?
No właśnie ja nic nie mówiłam, sobie coś wmówił.
No jak nie mówiłaś? Przecież słyszałem, Wiola, co mówiłaś. Zresztą mówiłaś mi to prosto w twarz.
Ale dlaczego ty teraz kłamiesz? Spróbujesz nas znowu skłócić, czy co?
Dobra.
Ale on kłamie, czy ty kłamiesz?
No oczywiście, że on.
Dobra, nieważne.
Kamerzysta coś znowu bzdury gada, nie słuchaj go.
Dobra, chodź na chwilę do góry.
Ale co gadała?
Nic nie gadałam, on sobie coś wymyśla. Jakiś chory jest. Weź, weź, dobra, weź idź się może, nie wiem, napij, cokolwiek.
Po co? Niech się zemści, co nie może? Przeszkadza ci to?
Ale to już chyba nie jest zemsta. Chodź, musimy to sprawdzić.
Dobra, no weź to robię, ja sama tego.
A ty co, nie?
No ja chcę troszkę spać.
Obrzydliwe. Masakra. Chodź, powiemy.
No.
Co się stało?
Ojej.
Masakra.
Weź mów, ja...
Oni się tam rozebrali już, nie? I ten. I oni chyba będą coś tam robić.
No już chyba robią to nawet.
Ale jak serio? A przecież tak chciała go wyrzucić z domu stąd w ogóle.
Ty, a oni tak?
Ja nie chcę na to patrzeć. Dobra, ja kończę ten odcinek. Nie wiem, co mam powiedzieć.
Dobra, weź go skończ gdzieś indziej, bo ty pewnie będziesz jeszcze o tym mówił. Idź stąd.
To jest straszne, co zobaczyliśmy przed chwilą. Wiola w ogóle dziwnie się zachowuje, w sensie... Zupełnie co innego mówiła, zupełnie co innego zrobiła. Jak widać, nadal są razem, także... Znaczy nadal, znowu są razem. Także cóż, no... Nie wiem, jak to skomentować. Może po prostu się z wami pożegnam, bo nie wiem nawet, jak mam to skomentować. Do zobaczenia Państwu.